Dzień dobry, kochani. Słuchajcie, chciałam przejechać tam. I napotkałam takie miejsce. I co wam powiem? Muszę to zostawić. A wiecie dlaczego? Bo w tej butelce znajdują się mrówki. W tym, zobaczcie, jak one spacerują. Teraz są zdenerwowane, bo ja tutaj już co nieco ogarnęłam, ale one są tu wszędzie. Zobaczcie, jak paradują. A teraz ja wam pokażę coś. Spójrzcie na to. Chciałam to zabrać, a one sobie tutaj żyją. Więc ja zostawiam to miejsce w spokoju, bo nie chcę przewozić tych mrówek i tak tą torbę, do której już co nieco zapakowałam, wytrzepię. No i zostawiam to do zimy. Mam ręce brudne. Ech, ale cóż, ciężka praca, bo to tylko ułamek tego, co już dzisiaj porobiłam, wam pokazuję. Zostawiam to. Niestety muszę to zostawić i dalej nie przejadę, bo są drzewa poukładane. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. I ja też nie przejadę. A co zabrałam? Zabrałam, zobaczcie, już taki plastik. Ogromną butelkę, w której znajdował się alkohol. Wylałam go i tutaj strasznie teraz śmierdzi. No i co? I zabrałam jeszcze tutaj parę innych śmieciuchów, które znajdowały się właśnie tutaj. No ale to miejsce, no muszę zostawić. Razi bardzo. Mnie. No i tą butelkę. Tam w środku normalnie zaczęłam ją trzepać. Słuchajcie, te mrówki zaczęły wypadać. O, tutaj widzicie, jak to zaczęłam trzepać. A ten ślimaczek to co, on żyje? O, żyje. <laughs> No dobra, to chodź. Tutaj ciocia cię położy. O, i możesz sobie tutaj już spacerować. Dobra, no to co, kochani? Zawracam. Tu są chyba jeszcze dwie drogi, więc do miejsca docelowego. W sumie to nie wiem tak naprawdę, jakie jest moje dzisiaj miejsce docelowe, ale tam, gdzie się zatrzymam, i tak znajdę śmieci. Oczywiście. Jakby mogło być inaczej. O, patrzcie. Nie widziałam. Okej. A jutro na złomik jadę akurat, więc... No i jak elegancko. To znika. Nie elegancko, że tu jest, tylko że znika.
No nic. Napatrzeć się nie mogę na to miejsce, bo jest tutaj ślicznie. Pięknie jest. No i co? Muszą się te mrówki uspokoić, bo je trochę zdenerwowałam, psując im domek. Lecimy dalej. Zatrzymałam się i idę, ale już z samochodu coś zobaczyłam. Zostawiłam torbę tamtą, bo jest w 3/4 zapełniona. Z samochodu zobaczyłam to. Nawet sama nie wiem, co to jest. Słuchajcie, ktoś umiejętnie to ukrył, żeby nie było widać, tak? Pod tą ogromną sosną, a na 100% tego nie było całkiem jeszcze niedawno, bo w tych lasach, co teraz dzisiaj jestem, to jestem dość często. Co to jest? Teraz trzy takie butelki, 5-litrowe i coś takiego. Jezu, jakie to jest ciężkie. Czekajcie. Nie. Nie wiem, czy ja jedną ręką sobie poradzę, aby za korek chwycić i przyciągnąć. Nie wiem, czy to bezpieczne otworzyć. Kurde, tu się nie przelewa. Nie, ja tego nawet nie otworzę, słuchajcie. To jest jakaś chemia. Na pewno to jest chemia. Nie jestem w stanie odkręcić tego korka. Nie wiem, czy to jest jakieś zabezpieczenie. Taką chemię to wywozi się, drodzy, moi drodzy, na PSZOK. Ale nie do lasu. Tak, to powinno trafić na PSZOK. U mnie w soboty jest tylko otwarty PSZOK. Ale to mimo wszystko powinno trafić na PSZOK. Nie mam na to pomysłu. Straszne. To jest bardzo ciężkie. Ale co to jest w środku? No nic. Tak, to jest to samo miejsce. A gdzie są butle? Tu są butle. Powciągałam to wszystko. To jest draństwo tak ciężkie, że nie zdajecie sobie sprawy.
Nie jestem w stanie odkręcić, chociaż próbowałam. Tu, zobaczcie. Czekajcie, jak naciskam tą butlę. Czy to jest jakaś klej, farba? Którejś z nich nie mogłam odkręcić, chyba tej. Tak, siłowałam się. Żadnej nie jestem w stanie odkręcić. Zresztą może dla swojego bezpieczeństwa i dobrze, że nie mogę tego odkręcić. Co ja z tym zrobię? Ja to zabiorę. Nie chcecie znać moich myśli w tym momencie. To jest ciężkie, bardzo ciężkie. Ja to zabiorę. A słuchajcie, tutaj jeszcze patrzcie, co znalazłam. Mówię, co to jest? No jak to co? Dezodorant. Męski. Wiecie, co to jest? Patrzcie, tu są dziurki. No, strzelanka była. Ojejku. A to co? Miedziuszka? To miedziuszka. Też to zabieram. Ale nie w tym momencie. Chociaż samochodem jestem bardzo blisko. Tutaj. Ale i tak sobie po to podjadę. Bo ja dopiero zaczynam swój spacer. Straszne to jest. Może to słońce tak działa na ludzi, że się zwoje przepalają co po niektórym i takie śmieci do lasu przywożą. Idę się przejdę. Po prostu się przejdę. Zobaczcie, na jakie miejsce trafiłam. Ostatnio wam mówiłam, że za dzieciaka pamiętam, jak były całe łąki właśnie tych oto kwiatków. Ach, ja tę rękawiczkę mam. Ściągnę. Zobaczcie. Śliczne są. I pięknie pachną w bukiecie, ale ja już jestem teraz duża i nie robię sobie bukietów z nich, ale są piękne. Jak byłam dzieckiem, to robiłam właśnie sobie bukiety. Teraz mi szkoda tej natury i nic nie zrywam. I zobaczcie, cała łąka piękna tych kwiatów. Teoretycznie powiedzmy, że to jest łąka, bo jeszcze rok temu tu były drzewa.
Takie same piękne drzewa jak tu. Teraz ten teren został ogołocony w tamtym roku, pod koniec roku. I takie właśnie piękne drzewa były jak tu. Zapewne niebawem tu powstaną jakieś osiedla. Tak mniemam. Zobaczcie, jaki stoję w miejscu i jaki hektar tego wycięli. Tam jest droga. Na samym końcu jest droga. Zobaczcie. Tutaj jakieś odrastają powoli. Krzaki się pojawiają. No ale to wszystko zostanie i tak wiadomo zmielone kiedyś z ziemią. Ale kwiatki piękne zakwitły. Ojej, jeszcze są te biało-żółte. Nie wiem, jak się nazywają, ale też śliczne są i pięknie pachną. Tylko że te kwiatki polne, zobaczcie, jak się wsadzi je do wazonu, to one bardzo krótko stoją, a te są śliczne. Przepiękne są. Jak ja ich dawno nie widziałam. Piękne są. Uwielbiam je. Można bukiet zrobić. A co mam w torbie? Oczywiście, że coś mam już w torbie. Co ja tu znalazłam? Jakieś śmieciuchy. Butelkę po Sprite, ale to chyba niezwrotne i butelkę zwrotną. To zapłata za to. Za tamte pewnie pojemniki. Tak mnie się wydaje. O. Gdzie człowiek właśnie nie stanie, to teren prywatny. Chyba, jeżeli wycięli. Tak mi się wydaje. Ale zabiorę, tak? I wracam do lasu. Przejdę się. Zawsze się zastanawiam, gdzie się podziały te wszystkie zwierzęta, co tutaj żyły. Jak są takie wycinki robione w lasach. Ptactwo, gryzonie, płazy, gady. Ile tutaj musiało być nor, lisich. I musiały niestety zmienić miejsce swojego zamieszkania przez nas, przez nasze działanie. Tak zawsze jak jestem w lesie i widzę wycinkę, nad tym się zastanawiam, wiecie?
Raczej ci, co decydują o takich wycinkach, nie myślą nad takimi rzeczami. A to są bardzo poważne sprawy. To tak jakby nam zabrać domek. Powiem Wam, że mój spacer jest dzisiaj bardzo długi, ale i też bardzo obfity. Mam nową torbę. Tamta jest zapełniona cała. Bańki już są w samochodzie, to tyle Wam mogę powiedzieć. A dlaczego dzisiaj taki długi spacer? Wiecie, że ja już jestem chyba tutaj dobre 3 godziny, bo spotkałam pewnego pana. Ma na imię Marek. Panie Marku, serdecznie pana pozdrawiam. Słuchajcie, pierwsze nasze spotkanie nie było zbyt przyjemne. Jak sprzątałam las z Madzią, pan Marek był na spacerze ze swoją córką i z pieskiem. I myślał, że my wywozimy śmieci do lasu. No i to było takie pierwsze nasze spotkanie, spięcie. Ale to tylko na początku. Bo później już pan Marek zrozumiał, że my nie w tą stronę działamy, tylko w tą dobrą stronę, że sprzątamy lasy. Sprzątamy las. Z Madzią wtedy byłam. No i co? Porozmawialiśmy, rozstaliśmy się przyjaźnie oczywiście. No i dzisiaj spotkałam właśnie pana Marka. On mnie poznał, bo zapytał się, z daleka już mnie poznał i zapytał się, czy grzyby są. A ja mówię, że nie, proszę pana. Mówię, grzybów nie ma, ale są inne grzybki. Cały rok na okrągło i pokazuję mu. A on mówi, my się znamy. Tylko że ja pana Marka nie poznałam, bo brodę zapuścił. No i co? I słuchajcie, oczywiście był pan Marek z pieskiem. Poszliśmy na spacer, bardzo długi spacer. Dziękuję za niesienie torby. Zbierał ze mną co nieco z lasu, grubsze co nieco i mówi o tych pojemnikach, że jechał i widział te pojemniki, że są wystawione. A ja mówię, że to ja je właśnie wystawiłam. No i co? Poszliśmy na ten bardzo długi spacer. Pomógł mi zapakować te pojemniki do samochodu. Mam je w bagażniku. Ja się ich pozbędę i na pewno nie wyrzucę ich w lesie.
A tu imprezka trwa, jak widzę, na tym naszym słynnym ognisku. Kojarzycie to ognisko? Kojarzycie z moich filmików wcześniejszych. Tu kiedyś ktoś gaśnicę zostawił. Tu palą wszystko, dosłownie wszystko. Śmieci, nie śmieci, wszystko tu palą. O, ognisko się powiększyło i to trzykrotnie. Nawet butelki szklane palą. Super miałam dzisiaj spacer, bo tak to zawsze zazwyczaj jestem sama w lesie. I fajnie jest z kimś pospacerować, porozmawiać. Bardzo miło dzisiaj spędziłam ten czas w lesie. No i śmieci też wywiozę. Jedną siatę, drugą siatę. A że poszłam pana Marka odprowadzić do samochodu, bo mi się chodzony włączył, to mam i trzecią siatkę. Jeszcze tylko segregacja pozostała. No i co? Idę do autka i wam pokażę, jak to się przedstawia. Ale spacer dzisiaj miałam bardzo, bardzo miły. Zobaczcie, jakie tu są piękne tereny. Znacie je? Tu już nie jest tak pięknie. Chyba znowu ktoś dowiózł, bo tego nie było. Jakieś palety, masakra. No nic. I surowiec wtórny się znalazł, jakaś butelka zwrotna, którą wam wcześniej pokazywałam. No ale niestety większość to jakieś śmieciuchy. O. I tak właśnie chodziliśmy z panem Markiem, też się poschylał. No i super. Wiecie, ile razy ja tu jestem? W roku? 10 razy. I zawsze coś znajdę. No właśnie, to nie jest kilka razy, tylko 10 razy. I zawsze coś. Oj. To też zabiorę.
Bańki już są w moim aucie. Raz, dwa, sześć sztuk. Nie wiadomo, jaka jest zawartość. Troszkę aluminium dzisiaj wpadło. Jakiś kabelek miedziany. Ta torba jest do ogarnięcia kiedyś, jak się zapełni, to wszystko poprzybieram. Parę puszek też było. Jakiś złomik znalazłam. A to wszystko wyjeżdża dziś ze mną z lasu. Raz, dwa, trzy torby do segregacji. Nie może być inaczej, tak? Oczywiście nie może być. Trzy torby i te bańki. Masakra z tymi bańkami. No ale zobaczcie, już to nie szpeci. Teraz ładnie wygląda ta sosna. Już nie szpeci. Masakra. A ten dąb już zaczyna puszczać młode listki. Do zobaczenia. I wszystkich Was serdecznie pozdrawiam. I dziękuję za wspólny spacer. Papa, kochani.